W Czajni przy czaju to cykl spotkań z aktywnymi ludźmi z aktywnego pogranicza. I teraz na pewno muzyczna przygoda przed nami, wyprawa w trzewia aktywnego pogranicza. Dzisiaj moimi gośćmi będą,
Barbara Gumiela.
I Sylwester Gumiela.
drodzy Państwo, jesteście młodą organizacją. Jak się nazywa wasze stowarzyszenie?
Nasze stowarzyszenie nazywa się, ma, jest imieniem Marianny Gumieli, Powrót do źródeł i zostało założone w listopadzie, szóstego dokładnie, szóstego listopada dziewiętnastego roku.
Czyli trzonem stowarzyszenia jest ro- rodzina Gumielów, tak? Dobrze odmieniam? <laughs> Super.
Dobrze.
Bardzo.
Muzyczna, wielopokoleniowa, bardzo zaangażowana w muzykę, muzykę stąd. Mówicie Państwo, że pomysł i całość wywodzi się od ku pamięci mamy?
Mamy.
Mamy Mariannę.
To możemy o niej najpierw opowiedzieć, kim była i, i dlaczego wywarła takie wrażenie, że widzę, że tutaj mamy dla pani Marianny Gumieli została przyznana nagroda imienia Oskara Kolberga. To jest taki naprawdę Oskar w kulturze tradycyjnej, sztuce ludowej.
Za zasługi dla kultury ludowej, o tak, nie?
Jak to się stało?
W ogóle warto powiedzieć, że mama urodziła się w dziewiętnastym roku i właśnie w dwa tysiące dziewiętnastym zostało założone to stowarzyszenie w setną rocznicę urodzin. Do tego stowarzyszenia przymierzaliśmy się przez wiele lat, a, ale praca, tempo życia, no tak nie pozwalały nam na to. Ale w końcu przyszła ta setna rocznica, no i stało się. Także jesteśmy stowarzyszeniem zwykłym i zaczęliśmy działać.
Mhm. Ale zacznijmy od opowieści właśnie o pani Mariannie. E, czym się zajmowała? I, e, I właśnie jak to się stało, że została wyróżniona e, nagrodą? Za jakie działania?
Mhm, mhm. Mama, tak jak zresztą wszyscy mieszkańcy tej części kraju, zajmowała się rolnictwem. Była ze wsi, prostą kobietą, która zajmowała się różnymi pracami wiejskimi, ale przy każdych tych obowiązkach, które miała, zawsze jej towarzyszył śpiew, tak jak często zapowiadała w wywiadach. I Po iluś tam latach brat Marian, który rozpoczął pracę w Tomaszowskim Domu Kultury, a zajmował się folklorem, namówił mamę, żeby, żeby wzięła udział w właśnie festiwalu folklorystycznym w Kazimierzu. Wcześniej to były eliminacje wszelkie, nie to powiatowe, wojewódzkie i dopiero Kazimierz. I taki pierwszy wyjazd mamy to był w siedemdziesiątym szóstym roku i tam już była bardzo dobrze zauważona i dostała srebrną y, y, drugie miejsce i zarazem y, y, s, s, srebrną basztę. Dwa lata później już otrzymała złotą basztę. No i następnym razem była trzeci raz w Kazimierzu, to już w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Zajęła drugie miejsce, ale już nie miała ochoty jechać, bo stan zdrowia już był gorszy, już miała problem z oddychaniem, mówi, tej frazy nie może trzymać, tak, nie chciała, no ale jednak pod namową wzięła udział. I to y, przyczyniło się do, do takich dużych osiągnięć, y, gdzie została właśnie wyróżniona y, tą najwyższą nagrodą, jaka może być w dziedzinie folkloru, nagrodą Oskara Kolberga.
Właśnie w świecie muzyki tradycyjnej i śpiewu to jest istna legenda. To tak jak w muzyce pop Majka Jeżowska, czy któryś z trubadurów, tak? I jeśli się powie, nieważne w którym miejscu w Polsce wśród ludzi zajmujących się folklorem czy muzyką tradycyjną, to imię pani Marianny jest naprawdę znane i, i szacowane i bardzo, bardzo doceniane. Więc wy postanowiliście zrobić coś wyjątkowego. Co się udało zrobić z tą, tą piękną tradycją, którą przekazała mama?
No, postanowiliśmy w setną rocznicę urodzin Marianny założyć stowarzyszenie. Y, y, oczywiście stowarzyszenie jej imieniem. W skład stowarzyszenia weszli y, przeważnie członkowie rodziny y, i już nasze stowarzyszenie powstało w listopadzie, a już w grudniu odbyło się, znaczy swoją działalność już zaczęło w grudniu wspólnie z Kołem Gospodyń Wiejskich w Suminie. Zorganizowaliśmy właśnie takie wspólne kolędowanie, też takie wspomnienia o w tym okresie bożonarodzeniowym, jakie tradycje właśnie były. Zaprosiliśmy tam wójta gminy Tarnawatka z małżonką, panią przewodniczącą Rady Gminy. No i Przybyło bardzo dużo osób, bo przybyły rodziny z dziećmi, nawet takie malutkie w wózku <laughs> dzieciaczki. I wspólnie kolędowaliśmy, koło gospodyń zorganizowało poczęstunek, wystrój też tej sali przy choince takiej ogromnej. I no, miało z naszej strony więcej osób wziąć w tym udział, no ale to jakiś taki czas był, że dwudziestego dziewiątego grudnia i kilku członków rozchorowało się, także też nowy członek rodziny rodził się w tym czasie w Lublinie, <laughs> także też nie mogła babcia przyjechać. I no, ale bardzo miłe było to spotkanie i myślę, że i mieszkańcy też byli zadowoleni, bo w tak licznej liczbie przybyli na to spotkanie. Później w styczniowym takim informatorze, takiej gazetce gminnej, ukazała się informacja o tym wydarzeniu. Z kolei w lutowym numerze tego takiego miesięcznika znalazła się informacja o Mariannie Gumieli i o działalności naszego stowarzyszenia. Także w lutym, żeby jakoś tak właśnie nasza ta organizacja nabrała takiego rozpędu, bo między innymi celem naszej organizacji jest utworzenie Izby Pamięci Marianny Gumieli i stworzenie takiego małego muzeum wsi, gdzie właśnie już mamy wiele eksponatów takich zgromadzonych, które, z których moglibyśmy zrobić taką wystawę. I żeby dowiedzieć się, czy mieszkańcy są zainteresowani taką działalnością, czyli zbadać tą opinię publiczną, to zorganiz- znaczy, opracowaliśmy ankietę, którą przeprowadziliśmy na trzystu osobach, czyli na uczniach szkoły w Tarnawatce, na młodzieży też i mieszkańcach gminy Tarnawatka i oczywiście wsi Sumin. I z, z tej ankiety wynikało, że mieszkańcy są w osiemdziesięciu dziewięciu procentach zainteresowani powstaniem właśnie takiej Izby Pamięci Marianny Gumieli i tego Muzeum Wsi, chętnie będą je odwiedzać.
Również może troszeczkę mniejsza liczba, ale siedemdziesiąt osiem procent również zainteresowanych było udziałem w różnych warsztatach, które mamy zamiar tam organizować, koncertach, przeglądach, festiwalach, wystawach, jak już to powstanie. Także mieszkańcy są jak najbardziej za. Jeżeli chodzi o znajomość samej Marianny Gumieli, to czterdzieści osiem procent określiło, że znało ją osobiście. No wiadomo, dzieci, które chodzą do szkoły i młodzież, no to już nie pamiętają, bo Marianna w dwa tysiące trzecim roku zmarła.
Mhm.
I od tamtej pory właśnie to siedlisko, które zamieszkiwała w Suminie, no jest niezamieszkałe. I dlatego chcemy jakby doprowadzić, tak,
Zagospodarować to miejsce i, i
No właśnie, jaki macie
zagospodarować.
swoją działalność.
plan i pomysł na, na tą przestrzeń?
Zanim do planu dojdziemy, to jeszcze chciałbym podkreślić fakt, iż mama ma sporo nagrań radiowych w programie pierwszym, programie drugim Polskiego Radia. Jest, jest sporo opinii, recenzji. Tutaj pozwolę sobie przynieść jakąś część, którą, którą z internetu wydrukowałem. Jest tego sporo. Jak się okazuje, mama jest, jest bardziej znana internetowo <laughs> niż, niż w środowisku. Bo jeżeli przedstawiłem na tym spotkaniu kolędowym, tak bardzo ogólnie przedstawiłem swoją mamę, czym się zajmowała, co zdobyła, to, to rzeczywiście ludzie po części zapomnieli, po drugie nie wiedzieli, bo mama była bardzo skromną osobą, ona się nie afiszowała, ona no, no, tym się, tym się charakteryzowała. Była bardzo spokojna, bardzo, bardzo umiarkowana i, i to też było słychać w wykonywaniu jej, jej utworów, bo, bo to były pieśni bardzo liryczne. To już ta osobowość była słyszalna właśnie w tych piosenkach, które wykonywała.
A nie wydaje się Państwu, że jest często tak, że cudze chwalicie, a swego nie znacie i że zachwycamy się często tym, co jest daleko. My jeździmy nad morze, w góry, mówimy jak pięknie. A ludzie, którzy przyjeżdżają do nas na Roztocze, mówią, to jest najpiękniejsze miejsce. Dla nas często taki śpiew zwykły, nazwijmy to wiejskim, jest no, rzeczą normalną. No, osłyszeliśmy, słuchaliśmy go, słyszeliśmy go i wydaje nam się normalny. Ale gdy ktoś przyjeżdża z zewnątrz, często musi popatrzeć świeżym okiem na to i to, to...
Ale dokładnie tak jest, dokładnie tak, tak jest, bo kiedy odwiedzał nasz dom Mieczysław Kosz, ten muzyk jazzowy,
Niewidomy. <laughs>
to, to moi bracia starsi to się wręcz wstydzili, że mama śpiewa o takie rzeczy, prawda? A on dogrywa na akordeonie i chciał słuchać mamy, nie? Bo, bo, bo tam była charakterystyczna skala, jaka, jaką używała w tych, tych pieśniach. Bo to był ten... Społeczeństwo było wymieszane, polsko-ukraińskie, nie? I te naleciałości trochę ukraińskie, trochę polskie, to było bardzo ciekawe. Tak. A co do planów, no właśnie oprócz, oprócz tej Izby Pamięci Marianny Gumieli mamy zamiar też stworzyć taki kącik właśnie Mieczysława Kosza, bo był częstym właśnie gościem u nas w domu, i kącik mieszkańców wsi. Mieszkańców wsi. Jesteśmy w trakcie zdobywania różnych zdjęć starych i zawodów, jakimi się zajmowali, oprócz rolnictwa. Wydaje mi się, że to jest bardzo cenne, bo to idzie wszystko w zapomnienie, a, a takie rzeczy nie bardzo można zapomnieć. Nie trzeba, nie można.
Czyli powstaje rodzaj społecznego muzeum w Suminie, tak?
Tak.
Jaki macie pomysł na jego finansowanie? Bo to pewnie nie jest prosta rzecz.
No, <laughs> staramy się tak.
Staramy się. Poprzez pisania projektów, nie?
No bo to, ma, to jest problem właśnie wielu młodych organizacji, tych, które zaczynają, że na początku nie za bardzo wiedzą, gdzie szukać, jak zdobywać granty, jak pisać wnioski, bo to jest cała, cały inny język, inny, inny świat.
Mhm.
Czy, czy macie Państwo doświadczenia w innych organizacjach pozarządowych, czy to jest Wasze pierwsze stowarzyszenie, w którym będziecie, działacie i...
To jest nasze pierwsze stowarzyszenie.
Tak.
No, należymy tutaj też do inkubatora organizacji pozarządowych, także też y, liczymy na wsparcie y, y, z tej strony. Y, no i y, po prostu piszemy projekty. <laughs>
Właśnie, z projektami jest tak, że jeden na dziesięć niestety wchodzi, ale trzeba pisać te kilka, żeby, żeby spróbować. Pewnie wiele osób już zjadło zęby na, na pisaniu projektów, nie jeden się załamał, więc tak, na pewno w, w tym trzymamy mocno za Państwem kciuki.
Zniechęcił.
Czy w jakiś sposób wpłynęła na Państwa działalność, bo powiedziała Pani, że w marcu było spotkanie, w, tak, w grudniu?
W
Później w
W grudniu, w grudniu.
grudniu, tak.
grudniu, później w marcu zaczęły się pokazywać informacje o Waszym stowarzyszeniu lutym, a w połowie marca wybuchła epidemia koronawirusa.
W lutym, tak, tak.
Czy to wpłynęło w jakiś sposób na Waszą aktywność, działania albo plany?
Mhm.
To w znacznym stopniu, bo, bo zaplanowane były następne imprezy. I Był wyznaczony termin gdzieś około świąt, przed świętami Wielkiej Nocy, takie warsztaty rękodzieła. No i niestety nie odbyły się. No i następne takie spotkanie miał przeprowadzić najstarszy brat, który, który ma spisane teksty i gra na akordeonie, melodie, które były przyśpiewkami na weselach wiejskich.
Czyli do każdej osoby inna jakaś przyśpiewka była.
I, i, to, i, to, i to naprawdę bardzo ciekawe jest.
<laughs>
To jest bardzo ciekawe, bo nawiązujące do, do osobowości, do zawodów to i tak dalej, i tak dalej.
Bo to często... Tak, tak. Należało wtyknąć komuś tam niby żarcikiem, ale można było dogryźć.
Tak, tak.
Tak.
No w różny sposób, tak. I to była właśnie ta kolejna impreza, która nie wyszła. I następną mieliśmy organizować majówki przy figurkach, bo to są naprawdę piękne, modlitewne spotkania.
Tak, z miejscową ludnością.
To w kilku figurkach na wsi, tak żeby, żeby bliżej, bliżej ludzi, prawda? I to było na tyle. No, na wakacjach mieliśmy również warsztaty przeprowadzić muzyczne, no ale to już, to już, to już było w dalszym planach, w dalszych planach.
A czy jest jakieś światełko w tunelu? Jak wyobrażają sobie Państwo przyszłość? Jakie są Wasze największe marzenia związane z Waszą działalnością?
Właśnie problemem jest miejsce. Jak już wspomniała Basia, to siedlisko jest od wielu lat już niezamieszkałe no i wiadomo, co się dzieje z tymi budynkami. Także tam są wymagane takie gruntowne remonty. I to nas właściwie trzyma. Gdybyśmy otrzymali jakieś wsparcie z projektu i moglibyśmy tam pewne rzeczy wykonać, to już byśmy mieli z górki. Bo pomysłów mamy co niemiara, tylko właśnie chodzi o, o bazę tego miejsca.
A Pani największe marzenie?
No, żeby właśnie jakiś znaleźć taki projekt i żeby, <clears throat> żebyśmy mogli dostać jakieś to dofinansowanie, bo najtrudniej właśnie jest wśród tych projektów na infrastrukturę, bo teraz no, w tych czasach COVID dziewiętnaście, no to wiele rzeczy, no, na przykład możemy coś nagrać, prawda, jakiś koncert online, ale tutaj, tak jak mąż wspomniał, no, ta baza musi być, żeby, bo mamy dużo tych eksponatów i y, moglibyśmy już y, zrobić tą wystawę, no ale na razie y, <laughs> musimy tam poczynić pewne remonty i na to y, zdobyć pieniążki.
Jeśli ktoś chciałby Wam pomóc albo po prostu odwiedzić, czy jest taka możliwość i jak się z Wami skontaktować?
Jak najbardziej.
Można przez Facebooka. Wystarczy zapisać Stowarzyszenie imieniem Marianny Gumieli, Powrót do źródeł i wszystko mam na wierzchu.
Mhm.
Telefon kontaktowy i, i, i miejsce, siedzibę stowarzyszenia.
Mhm. E, na, ta miejscowość, Sadyba, w której się e, znajduje, jest w jakiej miejscowości jeszcze podkreślmy?
To jest Sumin w gminie Tarnawatka, na trasie do Zamościa.
Pomiędzy Zamościem a e, Tomaszowem.
Tak, Tomaszowe.
Więc jeśli wędrujecie przez Roztocze Wschodnie, jeśli jesteście stąd, jeśli bliska wam kultura tradycyjna, śpiew, muzyka, to pamiętajcie proszę o stowarzyszeniu. Dzisiejszymi gośćmi w czajni w, przy czaju byli
Barbara Gumiela.
Sylwester Gumiela.
Dziękuję Państwu serdecznie za kolejny odcinek w Czajni przy Czaju na Aktywnym Pograniczu. Program poprowadził Marcin Piotrowski. Do zobaczenia.
A my chcemy podziękować za zaproszenie i, i przybliżyć postać Marianny Gumieli i nasze stowarzyszenie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję. Do zobaczenia w Suminie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Zapraszamy.